Witaj w trzydziestodniowym wyzwaniu zmiany osobowości. To wyjątkowa podróż, podczas której odkryjesz swoje wewnętrzne siły, pokonasz ograniczające przekonania, odkryjesz swoją moc i rozwiniesz cechy, które zawsze chciałaś lub chciałeś w sobie widzieć. Przez najbliższy miesiąc będziesz pracować nad sobą każdego dnia, stawiając czoła wyzwaniom, które pomogą Ci się stać się najlepszą wersją samej lub samego siebie. Wyzwanie to nie polega na nagłych, drastycznych zmianach, ale na stopniowej, świadomej transformacji. Każdy dzień to nowa szansa na wprowadzenie małych, ale znaczących kroków ku lepszemu. Niezależnie od tego, czy chcesz stać się bardziej pewna siebie lub pewny siebie, zorganizowany, empatyczna czy zmotywowany, to wyzwanie jest dla nas wszystkich. Zanurz się w tej podróży z otwartym umysłem i gotowością do działania. Przygotuj się na zmiany, które mogą odmienić nie tylko Twoje życie, ale wszystkich dookoła, ale także sposób, w jaki postrzegasz siebie i świat wokół. Pamiętaj, że transformacja, prawdziwa transformacja zaczyna się wewnątrz Ciebie, a każdy dzień to krok bliżej do osiągnięcia swojego celu. Gotowa? Gotowy na wyzwanie? Zaczynamy!